Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zabieram Was do Stokrotki, gdzie czekają na nas niesamowite promocje i wyjątkowe rabaty na produkty, które naprawdę warto mieć. Zanim zaczniemy, chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Większość widzów jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli jesteś jednym z nich, serdecznie zachęcam do kliknięcia subskrybuj i włączenia dzwoneczka. Twoje wsparcie naprawdę nas motywuje do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Zostańcie ze mną do końca, bo przygotowałem kilka niespodzianek, które warto zobaczyć. Zaczynamy! I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że dzisiejsze promocje w Stokrotce przypadły Wam do gustu i znaleźliście coś dla siebie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które oferty najbardziej Was zainteresowały i co planujecie kupić. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Promocje Czas, bardzo Was do tego zachęcam. To naprawdę motywuje mnie do dalszej pracy i pozwala nam docierać do Was z najlepszymi okazjami. Nie zapomnijcie także kliknąć łapki w górę oraz włączyć dzwoneczka, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale.